Witam serdecznie, kochani, zapraszam wszystkich, czytajcie Biblię, kochani, czytajcie Słowo Boże. Zapraszam do czytania Biblii, Świętej Biblii. Biblia jest naszym fundamentem wiary. Biblia Święta, którą nam dał Tatuś Jahwe. Tatuś Jahwe nam dał 10 przykazań Bożych, żebyśmy żyli, przestrzegali praw Bożych, żyli świętym życiem, bo nasz jest jeden nasz kochany, wszechmogący Tatuś Jahwe, jeden Duch Święty, nasza cudowna święta Imajak, Yahushua HaMashiach, święta, do tego chwała Ci, Ojcze Niebieski, Jahwe, Yahushua i Maja, kochani, zapraszam was do czytania misji, świętej misji Imajtuin. Misja święta, misja dla Żydów Jahwe, Stwórca nieba i ziemi. Dlatego, kochani, misja Imajtuin po polsku, czytajcie, kochani, świętą misję Imajtuin, bo jest jedna misja, tylko chwała do Ciebie, Tatuś Jahwe, chwalę mnie, uwielbiam Cię, Ojcze, aby Jahwe całym sercem, całą duszą, bo jesteś jedyny Bóg, Jahwe, Stwórca nieba i ziemi, nasz kochany Jahwe, Yahushua HaMashiach i Duch Święty, Ruach HaKodesh, halleluja, halleluja, i wychwalam naszego Yahushua, Jezusa Chrystusa, kochany, cudowny nasz Mesjasz, Zbawiciel. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, Abba Jahwe, nie tylko będę Yahushua całym sercem, świętym Jezusa i słodki mamusi Maja. Chwała, halleluja, wychwalam jednego Boga Jahwe, czczę naszego Stwórcę nieba i ziemi, naszego jedynego Boga, który stworzył wszystko na tej ziemi. Bo jest jeden Bóg Jahwe, jeden Mesjasz Jezus Chrystus, nasz kochany Zbawiciel, który oddał życie, który cierpiał, chodził po tej ziemi, robił wszelkie znaki, cuda, uzdrawiał. Nasz kochany Yahushua, Jezus Chrystus. Chwała do Ciebie, Yahushua, kochany Mesjaszu cudowny, jesteś wielki, potężny. Chwała Yahushua HaMashiach, Abba Jahwe, halleluja, halleluja, chwalę, wychwalam całym sercem, z wiarą naszego tatusia Jahwe. Halleluja, halleluja, kochani, czytajcie Biblię, Biblia się w naszych oczach. Biblia Święta, jeden jest Bóg Jahwe, jedna wiara, jeden Bóg. Nie ma. I to wszystko jest kłamstwo szatana. Jeden jest Bóg, jedna wiara, Jahwe, Bóg Izraela, Jahwe, w imieniu Boga, Jahwe, Yahushua i Majach, Ruach HaKodesh, Święta Ducha, tego, kochani, czytać Słowo Boże, tam są wszystkie rodziny. Dziękujcie Bogu za wszystko dziś, zapraszam wszystkich, żebyście czytali przyjęli Boga Jahwe do serca, ducha, duszy. Jak kochasz Boga, masz wiarę, szukasz prawdy, szukasz miłości, szukasz prawdziwego Boga Jahwe, który dał nam Biblię, dał nam 10 przykazań Bożych. Żeśmy żyli, przestrzegali prawo, żyli świętością i posłuszni Bogu, przestrzegali prawa Boga Jahwe. Zobaczcie, co się na świecie dzieje. Kochani, Słowo Boga wypełni się w naszych oczach. Dzisiaj. Tylko niebo ziemią przeminie, ale Boga słowo, aby Jahwe się co do joty. Tylko chwała tatuś Jahwe, Yahushua i Maja, kochani, papa z Yahushua.